Obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych 1, 2 oraz 3 marca 2024.
Nasz kraj ma obecnie ważniejsze sprawy do rozwiązania. Po co mamy zajmować się upamiętnianiem jakichś harcerzyków, którzy zapomnieli, że się wojna skończyła? Siedzieli w lesie, bo chcieli.
Żołnierze niezłomni, symbol oporu i niezłomności, odwagi i determinacji, patriotyzmu i poświęcenia, wolności.
Zapadam w ciemność i las to moje życie, to mój dom. Przyjaciel księżyc w porę zgasł, mateczka noc okryła mgłą, już nie mam dokąd uciec stąd, a nogi nie chcą nosić mnie.
1 marca klub miał uprzejmość współorganizować z polskimi szkołami w Szkocji oraz harcerkami prelekcje oraz pokazy filmowe związane z tematyką Żołnierzy Niezłomnych
Domyka się obławy krąg, do rana sam wykrwawię się. Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć i nie podniosą nigdy głów.
2 marca. Klub zorganizował pierwszy rajd rowerowy Ku Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Rajd odbył się na trasie Edynburg do Forth Road Bridge.
Moja wolności nie znał cię żaden niewolnik, żaden pies. Dla nich obroża zwykła rzecz, dla mojej szyi pętlą jest. Dla mej wolności,
3 marca natomiast klub zaprezentował mini recital filmowy.
mojej wolności.
Zostały pokazane po raz pierwszy w Szkocji filmy Jak zostałem żołnierzem wykletym oraz Kryptonim Boa.
Tylu przyjaciół przeszło już na drugą stronę w lepszy świat.
Filmy mogliśmy obejrzeć dzięki uprzejmości Festiwalu Polonijnego Losy Polaków.
Garbate krzyże pokrył kurz, w dziurawych hełmach gwiżdże wiatr.
Dziękujemy wszystkim za uczestnictwo w wydarzeniach.
Szukali światła w mroczne dni.
Pragniemy również podziękować panu Markowi Straczyńskiemu z Domu Polskiego w Edynburgu.
Przed Bogiem tylko chyląc kark, pośród klęczących dumnie szli, w pogardzie mając każdy targ. Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć i nie podniosą nigdy głów. Moja wolności nie znał cię żaden niewolnik, żaden pies. Obroża dla nich zwykła rzecz, dla mojej szyi pętlą jest. Dla mej wolności, mojej wolności.
Wstaje świt, opada mgła, nadchodzi nowy, piękny dzień. Moja wolności przy mnie trwaj, najbardziej teraz kocham cię. Ostatni nabój, krzyża znak. Burzy się krew, szczęknęła broń. Wybaczcie, jeśli coś nie tak. Przez chwilę lufa chłodzi skroń. Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć. I nie podniosą nigdy łbów, moja wolności nie znał cię. Żaden niewolnik, żaden pies, obroża dla nich zwykła rzecz. Obroża dla mnie pętlą jest, dla mej wolności, mojej wolności, dla mej wolności, mojej wolności.
Osuszył czas mokradła krwi, czerwone słońce znów w zenicie. Czy warto było wojny dni za taki kraj oddawać życie? Słychać pokoleń drwiący śmiech. To komuniści mają święto, lecz mądry Bóg w osobach trzech pojmuje, za co was wyklęto, zanim ostatni pójdzie z was. Niebieskiej partyzantce służyć, wszyscy staniemy jeszcze raz. Może historia się powtórzy.
Ujadasz tam lewackich szmat.
Żołnierze Wyklęci, znani również jako żołnierze niezłomni, stanowili polskie powojenne podziemie niepodległościowe i antykomunistyczne. Ich walka była skierowana przeciwko sowietyzacji Polski i narzuconym przez Związek Radziecki władzom komunistycznym. Oto kilka kluczowych informacji na temat tych bohaterów. Żołnierze Wyklęci działali w latach 1944-1963.
Stawiali opór władzom komunistycznym i sowieckiej agresji, walcząc o wolną Polskę. Ich walka obejmowała opór przeciwko służbom bezpieczeństwa ZSRR i podporządkowanym im służbom w Polsce. Ci niezłomni żołnierze wywodzili się z Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych. Byli wierni złożonej przysiędze i stanowili najliczniejszą antykomunistyczną konspirację zbrojną w skali europejskiej. Ich działania były pierwszym odruchem samoobrony społeczeństwa polskiego przeciwko sowieckiej agresji. Mimo represji i braku reakcji ze strony mocarstw zachodnich, pozostawali wierni ideałom niepodległości i wolności.
Może historia się powtórzy.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, ku pamięci ich bohaterstwa i ofiarność w walce o naszą ojczyznę.